Witaj, z tej strony Mikołaj Lech. I choć na moim blogu skupiam się głównie na prawnej ochronie marki, to tym razem postanowiłem osobne nagranie poświęcić właśnie patentom na wynalazki. Muszę przyznać, że ta tematyka nie jest wcale łatwa, zresztą sami przedsiębiorcy mają tutaj naprawdę wiele błędnych przekonań i z częścią tych przekonań postaram się za chwilę zmierzyć. Myślę, że po obejrzeniu tego nagrania zrozumiesz takie fundamentalne zasady, na których opiera się prawo patentowe. Dowiesz się, co można chronić w tej formie, a czego absolutnie nie. Zacznę może od tego, że patenty, które udzielane są przez Urząd Patentowy, to nie jedyny sposób ochrony pomysłu na biznes. W artykule, do którego link właśnie powinien Ci się wyświetlić, omówiłem aż 9 narzędzi prawnych, z których możesz skorzystać po prostu próbując zabezpieczyć swój pomysł. Część z tych narzędzi jest darmowych, a część płatnych. To, z których możesz skorzystać, zależy między innymi od tego, co właściwie chcesz objąć ochroną. Każde z tych narzędzi ma swoje możliwości oraz pewne ograniczenia. Trzeba tylko wiedzieć, jak z nich skorzystać, no ale to szczegółowo tłumaczę właśnie w tamtym artykule. No dobrze, ale tutaj mam mówić jedynie o patentach na wynalazki. Ten temat jest dość kontrowersyjny. Część osób uważa, że prawo patentowe jest niepotrzebne. Pod jednym z moich nagrań miałem nawet przyjemność, nieprzyjemność przeczytać komentarz, że to smutne, że zawód rzecznika patentowego jest w ogóle potrzebny na rynku. I ten komentarz skłonił mnie trochę do refleksji. Skłonił do refleksji, co właściwie społeczeństwo zyskuje dzięki temu prawu patentowemu. No w końcu monopole są złe, bo burzą taką zdrową, uczciwą konkurencję. Z istnienia prawa patentowego społeczeństwo moim zdaniem ma takie dwa główne zyski. No, po pierwsze, motywuje ono wynalazców, czy też całe firmy do wprowadzania innowacji. Rozwiązując jakiś istotny społecznie problem, takie osoby mogą po prostu liczyć na określone korzyści finansowe. Wynalazca może zarabiać na udzielaniu licencji na swój patent, a całe korporacje mają tak naprawdę przez wiele lat zabezpieczoną przewagę konkurencyjną, taki monopol prawny. Brak ochrony patentowej hamowałby postęp i zniechęcał do jakichkolwiek innowacji. Czy firma farmaceutyczna wydawałaby setki milionów dolarów na badania, wiedząc, że w kilka miesięcy efekty ich prac skopiuje konkurencja? Najpewniej nie. Oczywiście to wpływa na finalną cenę leku, ale myślmy logicznie. Lepszy drogi lek niż brak takiego leku. Podobnie ze smartfonami. Ten mały komputer pełen jest rozwiązań chronionych patentami. Gdyby nie one, cena urządzenia byłaby wielokrotnie niższa. Tylko też bez tych patentów telefon z takimi funkcjonalnościami tak naprawdę nie mógłby powstać. I historia świata pokazuje, do czego prowadzi tak naprawdę brak ochrony patentowej. Komuniści w Rosji ze względów ideologicznych byli przeciwnikami systemu patentowego. Wprowadzili więc takie prawo, które tak naprawdę uniemożliwiało ochronę jakichkolwiek wynalazków. No, pozwoliło to przedsiębiorcom w tamtym czasie w nieograniczony sposób korzystać z cudzych rozwiązań technicznych. Jednocześnie jednak no faktycznie zabiło jakąkolwiek motywację do prowadzenia badań i rozwoju. Jedyny postęp, jaki w tym czasie miał tam miejsce, dotyczył przemysłu zbrojeniowego, no ale było to motywowane takim dużym strumieniem finansowania z budżetu państwa. Naturalnie po upadku ZSRR Rosja podpisała już stosowne umowy międzynarodowe i wprowadziła u siebie system patentowy, tak jak już w każdym cywilizowanym świecie był. Drugą korzyścią z istnienia tego prawa patentowego jest to, że literatura patentowa stanowi po prostu genialną bazę wiedzy. Chodzi o to, że osoba chcąca uzyskać patent na wynalazek musi szczegółowo opisać swoje rozwiązanie. Opis patentowy musi być na tyle dokładny, aby ekspert z danej dziedziny mógł na jego podstawie odtworzyć wynalazek. A pamiętaj, że choć wynalazki mogą być faktycznie chronione do 20 lat, to w praktyce mało który tyle obowiązuje. Przedsiębiorcy czasami świadomie po prostu nie przedłużają takiej ochrony. W takim przypadku wynalazek wchodzi w stan techniki i w tym momencie każdy może z niego legalnie korzystać. A jako że opisy patentowe są dostępne online, no to mając dostęp jedynie do internetu, jesteś w stanie naprawdę w chwilę dotrzeć do interesującej Cię technologii. I właśnie do naszej kancelarii kiedyś przyszła firma, która planowała zainwestować potężne pieniądze w farmy wiatrowe. Zrobiliśmy dla niej takie badanie patentowe, w wyniku którego ściągnęliśmy około 200 opisów patentowych tak naprawdę z całego świata. Na tej podstawie nasz przedsiębiorca wiedział, z jakich rozwiązań może spokojnie korzystać, a na jakie powinien uzyskać licencję, ewentualnie jakie patenty może próbować odkupić. Generalnie stworzenie własnej technologii zajęło mu dzięki temu miesiące, a nie lata. A to wszystko właśnie dzięki dostępowi do tej literatury światowej. Gdyby prawa patentowego nie było, przedsiębiorcy chroniliby swoje rozwiązania niczym Coca-Cola, czyli tajemnicą przedsiębiorstwa. Prezesi firm technologicznych szczegółowe opisy swoich wynalazków chowaliby głęboko w sejfie. Wyobraźmy to sobie. Miliony opisów patentowych, które teraz dostępne są tak naprawdę po kilku kliknięciach myszki, byłyby schowane przed oczami całego świata. Gdyby tak robiła każda firma, no to postęp cywilizacyjny byłby po prostu wolniejszy. I właśnie w tym kontekście należy zadać sobie takie pytanie, czy dostęp do światowych zasobów wiedzy za cenę przyznania twórcy takiego ograniczonego w czasie monopolu prawnego jest tego warty? No, myślę, że tutaj każdy powinien odpowiedzieć sobie na to pytanie sam. Osobiście porównałbym prawo patentowe do broni. Broń sama w sobie nie jest ani dobra, ani zła. To od człowieka zależy, jak ją wykorzysta. No i tak z broni można zabić niedźwiedzia, który nas atakuje, albo ochroniarza, który broni banku. Podobnie zresztą jest ze znakami towarowymi. Co do zasady znaki towarowe rejestruje się po to, aby przedsiębiorcy chronili swoje marki. Tylko że to jak istnieją trole patentowe, tak są również trole od znaków towarowych. Takie osoby lokalizują firmy, które swoich marek nie chronią i zastrzegają ich nazwy na siebie. Później tak uzyskane prawo ochronne wykorzystują do szantażu, czy też do zmuszenia takiej firmy do zmiany nazwy.
Czy to oznacza, że prawo pozwalające na rejestrację znaków towarowych jest złe? Nie. To od ludzi zależy, czy będą to prawo wykorzystywać w sposób etyczny czy nieetyczny. No dobrze, ale rozważania o ochronie patentowej należy, myślę, zacząć od tego, co w ogóle w tej formie można chronić. Co do zasady patenty udzielane są na wynalazki. Od strony formalnej należy złożyć wniosek do odpowiedniego urzędu patentowego wraz z takim obszernym, szczegółowym opisem patentowym. Warto na tym etapie skorzystać z pomocy rzecznika patentowego. Chodzi o to, że jeżeli zrobimy błędy w zastrzeżeniach patentowych, to albo patentów w ogóle nie dostaniemy, albo konkurencja łatwo będzie w stanie taki patent obejść. Jeżeli chodzi o Polskę, to przepisy ustawy Prawo własności przemysłowej nie definiują, co tak naprawdę należy rozumieć przez wynalazek. Mówią jedynie o cechach, jakie musi mieć wynalazek, aby mógł być objęty ochroną patentową. I tak, mowa jest tam, że patenty są udzielane bez względu na dziedzinę techniki, na wynalazki, które są nowe, posiadają poziom wynalazczy i nadają się do przemysłowego stosowania. Ja to zawsze upraszczam i swoim klientom tłumaczę tak, że wynalazek jest technicznym rozwiązaniem jakiegoś problemu. Jeżeli myślisz o ochronie patentowej, to na początek musisz zadać sobie takie elementarne pytanie. Jaki problem rozwiązuje mój wynalazek? Jeżeli żadnego, no to prawdopodobnie Twój pomysł nie kwalifikuje się do ochrony patentowej. Przykładowo charakterystyczny wygląd mebli, akcesoriów, zabawek można chronić wzorami przemysłowymi. Chroni się w tej formie ich wygląd, design. Natomiast można chronić nazwę czy też logo firmy, rejestrując znaki towarowe. To, że wynalazek musi rozwiązywać jakiś problem, pokażę Ci na kilku, mam nadzieję, bardzo obrazowych przykładach. Swoją drogą, jak za chwilę zobaczysz, opatentować można rzeczy, które są konstrukcyjnie proste jak budowa cepa. Nie musisz od razu budować silnika do rakiety odrzutowej, aby takie rozwiązanie, jak to się mówi, było godne ochrony patentowej. Zacznijmy jednak od polskiego wynalazku, który jest w gruncie rzeczy zwykłą elastyczną płytą do zaganiania warchlaków. Jak przeczytałem w opisie patentowym, tak naprawdę do tej pory trzodę zaganiało się głównie rażąc ją prądem. No i to de facto spełniało swoją rolę, zwierzęta się przemieszczały, ale bardzo mocno je to stresowało. No i być może to wpływało na jakość mięsa. Czyli mamy zlokalizowany problem do rozwiązania, zestresowane zwierzęta. Udało się ten problem rozwiązać, konstruując taką elastyczną płytę zawierającą otwory po prostu na ręce. Jak widzisz na nagraniu, płytę przesuwa się do zwierzęcia i napierając na nie wymusza jego ruch. Oczywiście można się śmiać, że rozwiązanie jest banalnie proste, wręcz głupie, ale jak to ktoś fajnie kiedyś powiedział, jeżeli coś jest głupie, ale działa, to wcale nie jest głupie. I to rozwiązanie świetnie sprawdza się po prostu w praktyce. Drugi wynalazek, o którym chciałem Ci powiedzieć, jest bezpośrednio związany z pizzą. Być może zdarzyło Ci się, że wieczko dużego kartonu od pizzy przylepiało się do sera. Jeżeli z tym problemem nie miałeś do czynienia, no to pewnie dlatego, że już 30 lat temu został rozwiązany przez pewnego amerykańskiego przedsiębiorcę. Otóż ktoś wtedy wpadł na pomysł, aby na środku pizzy po prostu umieścić taki oto trójnóg, taki plastikowy element, dzięki czemu po 30 latach patent wygasł, ochrona już nie obowiązuje i cały świat dzięki temu może w komfortowych warunkach transportować pizzę. Trzeci wynalazek, o którym chciałem Ci teraz powiedzieć, wydaje mi się, że nie został opatentowany, ale spokojnie do takiej ochrony się kwalifikował. O tym rozwiązaniu mówił Lech Kaniuk w rozmowie z Adrianem Gorzyckim na kanale Przygody Przedsiębiorców. Możesz tę rozmowę naturalnie znaleźć na portalu YouTube. Link do niego znajdziesz również w opisie do tego nagrania. Dla osób, które nie wiedzą, Lech Kaniuk jest współtwórcą serwisu do zamawiania jedzenia pizzaportal.pl, a obecnie rozwija również markę iTaxi. W wywiadzie z Adrianem Lech opowiedział, że jako nastolatek pracował w hucie w Szwecji. To była dość niebezpieczna praca i w takich wielkich zbiornikach, które były pieszczotliwie nazywane kadzidełkami, znajdował się płynny metal. Aby go z tego zbiornika wydostać, po prostu wierciło się dziurę w otworze, który był zalepiony gliną. Jeżeli jednak glina zmieszała się w tym czasie po prostu z metalem, no to otwór trzeba było ręcznie przez pracownika wyspawać. No i gaz potrzebny do tego procesu dostarczany był przez taki zwykły gumowy wąż. A przez to, że podłoga w hucie była pełna kamieni, no to wąż od tego szurania po powierzchni bardzo często psuł się i pękał. No i sytuacja, kiedy obok rozgrzanego do czerwoności metalu jest nieszczelny wąż z gazem, była delikatnie mówiąc dość niebezpieczna. No i właśnie Lech Kaniuk rozwiązał ten problem w dość prosty sposób. Znalazł długą i elastyczną sprężynę, po czym włożył do niej ten wąż z gazem. Sprężyna otaczała wąż, dzięki czemu chroniła go od ostrego otoczenia. I tak jak do tej pory wąż musiał być wymieniany nawet kilka razy dziennie, to prototyp Lecha Kaniuka przetrwał ponad rok. Huta dzięki temu rozwiązaniu oszczędziła czas i pieniądze na wymianę tych węży oraz po prostu zdecydowanie podniosła bezpieczeństwo swoich pracowników. No i teoretycznie nawet tak proste rozwiązanie jak połączenie gumowego węża i sprężyny kwalifikuje się do tej ochrony patentowej, ponieważ nie było rozwiązaniem oczywistym. Z tym, że nawet jeżeli wynalazek rozwiązuje jakiś problem techniczny, to nie oznacza automatycznie, że uda nam się go opatentować. Po pierwsze, trzeba wyjść od tego, że wynalazek musi mieć charakter techniczny, czyli musi w jakiś sposób oddziaływać na materię. Charakter techniczny bez wątpienia ma wytwór materialny typu właśnie ten telefon. Tylko że taki telefon składa się, zauważmy, z elementów technicznych, jak procesor czy obudowa, i nietechnicznych, czyli cały ten software. I właśnie problem w tym, że czystego oprogramowania nie da się opatentować. Jeżeli temat Cię ciekawi, to szczegółowo opisałem go już na moim blogu. Link do tego artykułu właśnie powinien Ci się wyświetlić. Może dodam jedynie w tym miejscu, że poza tym czystym oprogramowaniem charakteru technicznego nie mają również algorytmy, szyfry czy sztuczne języki, na przykład języki programowania. W momencie, kiedy dokonamy zgłoszenia wynalazku do opatentowania, ekspert z Urzędu Patentowego w takim pierwszym kroku sprawdza, czy nasz wynalazek ma ten charakter techniczny. Jeżeli uzna, że tak, to przechodzi do sprawdzenia kolejnych trzech wymogów, które są stawiane przez prawo. Pierwszym wymogiem jest wymóg nowości światowej wynalazku. Oznacza to, że jeżeli tylko ujawnisz swoje rozwiązanie, na przykład na targach, na konferencji, w jakimś czasopiśmie, na jakiejś platformie crowdfundingowej typu Kickstarter, czy na przykład poprzez sprzedaż danego produktu, no to swojego wynalazku możesz już nie opatentować, a jeżeli Ci się to uda, to konkurencja może Ci go unieważnić. I to jest niestety częsty błąd bardzo wielu przedsiębiorców. Najpierw wprowadzają jakiś towar na rynek, a dopiero później, kiedy ten towar bardzo, bardzo dobrze się sprzedaje, myślą o jego ochronie. Zasady są tutaj proste. Zanim ujawnisz światu swoje rozwiązanie, zgłoś swój wynalazek do opatentowania. A jeżeli już z kimś dzielisz się szczegółami konstrukcyjnymi tego rozwiązania, no to dobrze jest, abyś podpisał z nim umowę o zachowaniu poufności. Drugim wymogiem jest wymóg tego, aby wynalazek posiadał poziom wynalazczy. Chodzi o to, aby takie rozwiązanie było dla znawcy z danej dziedziny techniki nieoczywiste lub w jakiś sposób zaskakujące. W jednym z wyroków amerykański sąd nazwał to błyskiem twórczego geniuszu. Z tym, że na przykładzie tej elastycznej płyty do zaganiania warchlaków myślę, że pokazałem, że nie musi to być wcale jakieś rozwiązanie epokowe. Wystarczy, aby wynalazek był po prostu czymś więcej niż tylko rutynową wiedzą mechanika czy też jakiegoś inżyniera, czyli ten wynalazek nie może wynikać w sposób logiczny ze stanu techniki. Ta zasada dotyczy całego wynalazku, a nie jakiegoś jego konkretnego fragmentu. Bardzo często wynalazek to zresztą unowocześnienie jakiegoś rozwiązania, które już jest po prostu znane na rynku. To może być przykładowo lekko zmodyfikowany silnik, który dzięki zmianom jest bardziej efektywny, czyli albo ma mniejsze spalanie, albo generuje po prostu większą moc przy takim samym paliwie. Ostatnim wymogiem, który musi spełnić wynalazek, jest wymóg przemysłowej stosowalności. Chodzi w nim o to, że wynalazek nie może być rozwiązaniem czysto teoretycznym. Na przykład to nie może być silnik na antymaterii, jak w filmie Star Trek. Dopóki technologia nie pozwoli zweryfikować w praktyce takich silników, wszystko pozostaje w tak zwanej sferze niepatentowalnych teorii naukowych. Takie rozwiązanie musi mieć również praktyczne zastosowanie w przemyśle i gwarantować taką powtarzalność. Co ciekawe, jeżeli ekspert z Urzędu Patentowego uzna, że taki wynalazek jest bezużyteczny, no to po prostu, brutalnie mówiąc, odmówi przyznania ochrony. I przyjmuje się, że dane rozwiązanie nie nadaje się do przemysłowego stosowania, jeżeli to jest tak zwane perpetuum mobile. Ewentualnie z aktualnego stanu wiedzy wynika, że wynalazek nie przynosi takiego rezultatu, jaki wskazał zgłaszający w swoim opisie patentowym, czyli po prostu wynalazek nie działa. Czyli podsumowując to, co do tej pory powiedziałem, wynalazek, aby mógł być objęty ochroną patentową, musi spełniać takich 5 podstawowych wymogów. Po pierwsze, musi rozwiązywać określony problem. I tak płyta do zaganiania warchlaków pozwalała na przemieszczanie zwierząt w sposób, który był dla nich możliwie najmniej stresujący. Po drugie, wynalazek musi być rozwiązaniem o charakterze technicznym, czyli najlepiej, aby było to fizyczne urządzenie. Po trzecie, wynalazek musi być nowy, czyli nie możesz go w żaden sposób ujawnić światu przed dniem zgłoszenia go do ochrony. Po czwarte, Twój wynalazek musi posiadać poziom wynalazczy, czyli dla znawcy z Twojej dziedziny techniki musi być rozwiązaniem nieoczywistym, a najlepiej zaskakującym. No i punkt piąty. Taki wynalazek musi nadawać się do przemysłowego stosowania.
Co ważne, wszystkie te wymogi muszą być spełnione łącznie. I teraz, jeżeli trafia do mnie osoba, która chce chronić swój wynalazek, to zawsze działam według takich sześciu kroków. W kroku pierwszym robię taką wstępną analizę, czy dane rozwiązanie, jak to się mówi, ma w ogóle zdolność patentową. Często zdarza się, że ktoś do mnie przychodzi i mówi, że chciałby opatentować nazwę firmy, opatentować prawa autorskie do jakiegoś rysunku bądź wygląd mebli. Akurat takich rzeczy się nie patentuje, ale można je chronić na przykład poprzez rejestrację znaków towarowych, czy tak jak już wspominałem, wygląd, design chroni się poprzez rejestrację wzorów przemysłowych. No i przy założeniu, że dane rozwiązanie faktycznie jest wynalazkiem, to sprawdzam, czy nie należy przypadkiem ono do rozwiązań, które są wyraźnie wyłączone przez prawo z możliwości patentowania. To jest dość ciekawe zagadnienie, któremu poświęcę osobne nagranie, więc w tym momencie nie będę tego rozwijał. Natomiast jeżeli chodzi o kolejny krok, krok drugi, no to przeprowadzam już tutaj szczegółowe badanie patentowe. Takie badanie jest niezbędne, aby ocenić, czy wynalazek jest nowy i posiada poziom wynalazczy. W tym celu analizuję literaturę patentową już z całego świata. Jest to zresztą bardzo potrzebne, czy wręcz niezbędne, aby przygotować później opis patentowy. No, chodzi o to, że w takim opisie muszę wykazać, czym rozwiązanie mojego klienta różni się od aktualnego stanu techniki. Czasami właśnie na tym etapie cała przygoda z tymi patentami dla mojego klienta się kończy. Zdarza się, że no niestety znajduję wynalazki, które potwierdzają, że jego rozwiązanie nie jest nowe, ponieważ ktoś już je przed nim opracował. W kroku trzecim ustalam później z klientem, na jakim terytorium chce ten swój wynalazek w ogóle chronić. Do dyspozycji mamy takie trzy podstawowe procedury. Mamy procedurę krajową, gdzie zgłoszenia dokonuje się do Urzędu Patentowego RP w Warszawie. Mamy również procedurę regionalną, gdzie zgłoszenia dokonuje się do Europejskiego Urzędu Patentowego i tutaj ochrona może obowiązywać w ramach krajów europejskich, ale mamy też procedurę międzynarodową, gdzie zgłoszenia dokonuje się poprzez Biuro Międzynarodowej Organizacji Własności Intelektualnej w Szwajcarii, w Genewie. I tutaj ważna informacja. Zgłoszenie krajowe można rozszerzyć w ramach tej procedury regionalnej bądź międzynarodowej na wybraną wiązkę krajów. Masz na to jednak 12 miesięcy od daty zgłoszenia. Możesz to wykorzystać w ten sposób, że samodzielnie na przykład poniesiesz opłaty za zgłoszenie, opłaty urzędowe oraz honorarium rzecznika patentowego. Dzięki temu pełne prawa do zgłoszenia będą przysługiwać tylko Tobie. Natomiast od daty zgłoszenia masz właśnie ten rok, masz te 12 miesięcy na pozyskanie inwestora, który na ustalonych przez Was warunkach po prostu sfinansuje koszty ochrony międzynarodowej. Te, jak dowiesz się w jednym z kolejnych moich nagrań, są już naprawdę wysokie. No ale idźmy dalej. Mamy krok numer 4. Po ustaleniu, gdzie ma być chroniony wynalazek, przystępuję do przygotowania opisu patentowego. Czasami zdarza się, że na tym etapie wpadam na pomysł, jak rozwiązanie klienta mogę obejść. I wbrew pozorom to jest dobra informacja, bo mogę próbować zablokować to rozwiązanie specyficznie modyfikując zastrzeżenia patentowe albo po prostu zgłaszając do ochrony kolejny wynalazek do opatentowania. Tak więc tutaj można tylko na takim rozwiązaniu zyskać. Natomiast piątym krokiem jest nadzorowanie całej procedury i prowadzenie korespondencji z ekspertem z Urzędu Patentowego.
W sytuacjach granicznych może się okazać, że ekspert nie chce nam patentu przyznać, może składać jakieś uwagi, wskazywać, że nasz wynalazek na przykład nie ma zdolności patentowej. No i tutaj właśnie zadaniem tego rzecznika patentowego jest przekonanie tego eksperta, że absolutnie źle interpretuje te okoliczności sprawy i patent powinien nam jednak przyznać. Jeżeli ekspert nie miał żadnych uwag albo udało się go naszymi argumentami przekonać, to Urząd Patentowy wydaje decyzję o przyznaniu patentu na wynalazek. W Polsce na taką decyzję czeka się około 3 lat. Jeżeli na etapie zgłoszenia pojawiły się jakieś problemy, jakaś korespondencja z ekspertem, no to może się to wydłużyć nawet o kilka lat. Niemniej przy założeniu, że wszystko skończyło się szczęśliwie, no zgłaszający musi wnieść opłatę za bieżący okres ochronny. Po uzyskaniu patentu praca rzecznika patentowego wcale się nie kończy. Taka ochrona faktycznie może trwać i 20 lat, pod warunkiem, że patent będzie co roku przedłużany. Jeżeli nie dopilnuje się terminu, no to taki niestety patent wygasa i jak wspominałem, takie rozwiązanie wchodzi bezpośrednio w stan techniki. No i z mojej strony to wszystko w ramach tego pierwszego nagrania o patentowaniu wynalazków. W kolejnym zamierzam opowiedzieć więcej na temat tego, co jest bezpośrednio wyłączone z tej ochrony patentowej. Pamiętaj, że jeżeli potrzebujesz mojej pomocy, to wystarczy, że się ze mną skontaktujesz. Tradycyjnie już przypominam, że jeżeli chcesz być na bieżąco z tym, co tutaj mówię, to zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału. Możesz również zapisać się na mój newsletter na blogu albo posłuchać mojego podcastu pod tytułem Prawna ochrona marki. Swoją drogą mówię w nim już nie tylko o ochronie marki, ale o szeroko pojętej ochronie własności intelektualnej, czyli są to tematy, które powinny zainteresować każdego przedsiębiorcę. Bardzo dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia. Cześć!